Od ponad ośmiuset lat nad Olchowym Potokiem rozciąga się miasto na stałe wpisane w historię i krajobraz Dolnego Śląska. Oleśnica po raz pierwszy wzmiankowana w źródłach pisanych w tysiąc sto osiemdziesiątym dziewiątym roku jako Olsnicz, służyła jako miejsce odpoczynku na starożytnym szlaku bursztynowym, tuż nad brzegiem niewielkiej rzeki, od której wzięła swoją nazwę. Przed wiekami w tym właśnie miejscu zatrzymywały się na nocleg wozy kupców wiozących swoje towary z Wrocławia w kierunku Kalisza. Dla ochrony podróżników przed rabusiami zbudowano warownię otoczoną nasypem i siedzibę dla kasztelana. Na straży porządku stał oddział wojska. Z czasem wokół grodu zaczęły powstawać warsztaty rzemieślnicze i karczmy, które wykonywały niezbędne usługi dla podróżujących. W pobliżu znajdował się niewielki drewniany, następnie murowany kościół pod wezwaniem świętego Jana Apostoła, zwany później Zamkowym. Istniał on już zapewne w dwunastym wieku, chociaż jego proboszcz został po raz pierwszy odnotowany w tysiąc dwieście trzydziestym roku. Obecny wygląd świątyni odbiega od pierwotnego, bowiem w późniejszych wiekach została ona przebudowana, rozbudowana i połączona z zamkiem książąt oleśnickich. Z biegiem lat znaczenie miejscowości zaczęło wzrastać. W tysiąc dwieście pięćdziesiątym piątym roku książę Henryk trzeci nadał miastu prawa i przywilej lokacyjny na prawie średzkim, co znacząco przyczyniło się do jego rozwoju. Na początku czternastego wieku Oleśnica została stolicą nowo powstałego księstwa, a to wiązało się z koniecznością wybudowania okazałego zamku, świadczącego o ważnej roli księcia Konrada pierwszego Oleśnickiego. Dynastia Piastów Oleśnickich panowała tutaj przez ponad dwieście lat, a sam zamek stał się rezydencją książęcą aż po rok tysiąc osiemset piętnasty. Po wygaśnięciu linii Piastów Oleśnickich miasto w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku przeszło pod władanie króla czeskiego Władysława Jagiellończyka. Wówczas rozpoczęła się przebudowa zamku, który w czasach renesansu stał się jedną z najokazalszych rezydencji książęcych na Śląsku. W niej to zamieszkali książęta ziębickiej linii Podiebradów, władcy czeskiego pochodzenia, humaniści i mecenasi sztuki. Szybki rozwój gospodarczy wiązał się również z powstawaniem nowych kościołów i siedzib możnych rodów. Wybudowano pierwszy ratusz miejski, który podobnie jak kościół zamkowy wielokrotnie później przebudowywano.
Społeczność żydowska otrzymała swoją synagogę. Obecnie to Kościół Zbawiciela, którego dzisiejszymi gospodarzami są zielonoświątkowcy. Dodatkowo umocniono miasto potężnymi murami obronnymi, w których znajdowały się cztery wielkie bramy wjazdowe, gdzie przez cały czas stacjonowali żołnierze, aby chronić miasto przed niebezpieczeństwami oraz pilnować ładu i porządku, bo przecież oprócz spokojnych mieszkańców stale przebywali w nim przybysze z różnych stron świata, którzy wędrowali wraz z wozami kupców. Do naszych czasów przetrwała tylko jedna z bram, to brama wrocławska, wraz z fragmentem starych murów, które kiedyś zapewniały bezpieczeństwo Oleśnicy. Niestety podczas krwawej wojny trzydziestoletniej, która przetoczyła się przez Dolny Śląsk, miasto zostało dotkliwie zniszczone. W tysiąc sześćset czterdziestym siódmym roku na skutek kolejnych zmian historycznych Oleśnica przeszła we władanie książąt wirtemberskich, którzy rozpoczęli odbudowę zrujnowanego miasta i nadali mu nowy, barokowy charakter. W kolejnych latach stała się ważnym ośrodkiem kulturalnym, w którym działał teatr, gimnazjum, drukarnia. Katastrofalny dla miasta okazał się rok tysiąc siedemset trzydziesty, w którym to wielki pożar strawił pokaźną część zabudowy. Pod koniec osiemnastego wieku miasto przeszło we władanie dynastii brunszwickiej, której staraniem doprowadzono do jego ponownego rozkwitu. Rozwój w głównej mierze wiązał się z wybudowaniem linii kolejowych łączących Wrocław z Górnym Śląskiem i portami morskimi na wybrzeżu Bałtyku, co pozwoliło na zwiększenie przepływu handlowego, w tym transportu węgla z górnośląskich kopalni. Po kolejnych stu latach ziemia oleśnicka zostaje przekazana we władanie rodowi Hohenzollernów, a zamek staje się od tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku rezydencją pruskiej rodziny królewskiej. Co ciekawe, w mieście stacjonował w tamtym czasie słynny regiment dragonów, nad którym opiekę sprawowali członkowie rodu. Księżniczka Cecylia, żona Fryderyka Wilhelma, często osobiście brała udział w paradach wojskowych. Małżeństwo spędzało w Zamku Oleśnickim po kilka miesięcy w roku. Gdy w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym na skutek zmian geopolitycznych związanych z zakończeniem drugiej wojny światowej opuścili na zawsze swoją rodową siedzibę.